Siema, z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Flothar.
No dzień dobry.
A to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w War Thunder. Dla przypomnienia powiem, że jeżeli ktoś chce się zarejestrować do gry z mojego linku referencyjnego, może to uczynić, korzystając z linku podanego w opisie pod filmem. No i okej, powracamy do War Thunder, dawno w niego nie graliśmy, ale jako że był ten wielki patch jakiś, który wprowadzał teoretycznie wersję chyba beta do tego, do Ground Vehicles, Vehicles, czy tam, no jakoś tak, do tych naziemnych po prostu maszyn.
Wszystko.
To stwierdziliśmy, że trzeba sobie zagrać i ponarzekać, jak to e, Gaijin zrył mi banie i tym, że mam teraz drugie levele samolotów, tak? Bo teraz chyba maksymalnym jest piąty poziom, e, a ja mam na przykład, tak jak miałem czwórki i piątki, ta, nie, ja miałem piątki i szóstki chyba, e, piątki i szóstki samolotów, to mam teraz takie dwójeczki i jedyneczkę, jednego ishaka.
Mhm.
I to jest tak żal.
Ja w ogóle nie wiem, co się tu dzieje.
A w badaniach to już w ogóle to, że trzeba teraz jeden typ samolotów expić, ja sobie expię I Ł A dwa M, bo mi się I Ł podoba. No, teoretycznie powinienem, słyszałem jaki sobie expić, ale mi się nie chce.
Ja nawet nie wiem, co ekspię, bo...
No i okej. I to by było na tyle i... I do boju.
Do boju.
Zaakceptowałeś? Nie.
Yy, nie, nawet nie wiem gdzie. Lol.
Po lewej.
Yy, po lewej.
No powinienem, ale o, zamknąłeś okienko pewnie.
No właśnie.
To je otwórz.
A nie, event. Dobra, nie event, to nie to.
Na górze obok liczby znajomych masz czat.
Liczba znajomych, tak. Dobra, mam yy, i już dołącz.
Akceptuj.
What? A, oddział, dobra.
<laughs> Taki ogar.
Gotowe. <laughs> Musiałem to tak znaleźć.
Dzi- dzisiaj będzie taki ogar jak nigdy normalnie w War Thunderze. Bitwy losowe.
Bitwy losowe? O, fajne. Jeżeli ktoś bardziej ogarnia tą grę ode mnie, to niech mi powie, jaki czołg mam rozwijać albo badać.
To samolot!
No, <laughs> w czołg.
Czołg! W ogóle jeżeli cieszycie się, bo właśnie się zastanawiałem, co nagrać, ale stwierdziłem, że jakieś osoby pisały o War Thunderze, bo dawno nie było.
Geniusz uderza.
Jeżeli się cieszycie, to wyraźcie swoje cieszenie się poprzez łapkę w górę, na, na przykład.
Łapka w górę. Albo w dół, na przykład.
Albo... <laughs>
Mam jedną dwójeczkę tylko.
To, to, to dzięki. Jak jeden B, czekaj, nie, ja nigdy nie pamiętam, który jak był piąto, a który szóstotierowy. Ten był chyba piąto, bo mam już bomby na nim. No to go biorę jako pierwszy.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Lecę.
Um...
Czekaj, C, jestem nad tobą.
Ej, czy mi się wydaje, czy tej mapy w ogóle nie było wcześniej?
Nie grałem na tej mapie, więc...
No tak samo.
Szczególnie nie wiem nawet, co to za tryb jest. Destroy the, uh, destroy the enemy base. Musimy zniszczyć ich bazy.
Aha.
Okej.
Czekaj.
Challenge accepted, nie? Jak to mawiają.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, tak szukam ciebie.
Nad tobą. Mogę na ciebie bombę zrzucić, więc...
Eee...
Zrzucić na ciebie bomby.
Aha, ty jesteś tam. Może cię osłaniać? Nie.
<laughs> Ja lecę za tobą i nad tobą, więc...
Nie, no chciałem zwolnić i wiesz.
Kurde, Spitfire'y na moim tym, na moim poziomie. Fuck.
W sumie mi by się teraz patrz przydało.
Lekki problem będzie. Dobra, ja sobie jakieś łaga spróbuję zestrzelić.
Łaga. Żeby ten łag ciebie zaraz nie zestrzelił.
Mm.
Tak patrzę, kto tu jest najbliżej, z góry ktoś leci. D trzy A jeden, nie, walcie się na ryje. Przewagę, przewagę wysokościową mają w tej chwili to dużą.
Dobra.
Przeciwnicy.
Ja powinienem po prostu poświęcić się i ochraniać ciebie, ale nie.
Dobra, i w dół.
Bombarduj tam. W sumie mogłeś powiedzieć, to bym też wziął.
Bam, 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 bam. A ja nie jestem tym. Ja mam po prostu bomby.
Aha.
Samolot zniszczony.
Y, asysta.
Pierwsze uderzenie.
O, ty, aha, to, to ty go zniszczyłeś, ja mam asystę.
Tak. No przecież człowiek no myśli, że na co ja czekałem na tej górze, żeby zaatakować.
Aha, to trzeba było tak. Ej, gościu za mną jest.
Lecę już do ciebie. Lecę, lecę, widzę, widzę, widzę. Łag. Łag został zniszczony właśnie chyba.
Dobra.
Ale jeszcze jeden jest, jeszcze jeden. P trzydzieści sześć C Hawk za tobą.
Gdzie? No właśnie we mnie strzela ktoś.
Nie, dobra, odleciał, odleciał, odleciał.
Którego bierzemy?
Ja biorę Hawka.
Y, Ja biorę gladiatora. Dobra, jest mój, jest mój, jest mój.
Hawk jest gdzieś nad tobą, był przynajmniej. Dobra, już odleciał.
Da jest gość, gościu, jesteś.
Samolot zniszczony. Nie! Od nas typek chciał we mnie wlecieć. Ła, prawie. Ale drugi już zniszczony dla mnie. Okej, widzę Gladiator i Jak siedem.
No właśnie. Y... Ja próbuję Jaka zestrzelić. Jest asysta.
Samolot zniszczony.
<laughs> A ja znowu asysta.
<laughs> Seria zestrzeleń razy trzy. Dobra. Jak widzicie, skill dalej jest.
Kurde. Hm, po tak długiej przerwie.
Nawet, na, nawet, nawet nie wziąłem swojego najlepszego samolotu, ale <laughs> okej. Lecimy.
No.
Dobra, bo trzeba zużyć dwie bomby, które mam na tym my-, myśliwcu. Lecimy do ich bazy.
Hm, tylko to będzie szybka wycieczka.
Ja robię przeładowanie. trzydzieści sześć sekund do C K M A.
Okej. Tam trzeba właśnie w ludzi dawać, żeby to krócej trwało.
czternaście do zwykłego. No, gdzie ty jesteś?
No znaczy, no nie wiem, u przeciwnika w sumie.
A, ty jesteś aż tam. E, mógłbyś w moją stronę lecieć w sumie, na prawo bardziej. Średni czołg, o nie. Pe- pewnie Patton.
Lecę.
Samochody opancerzone, aha, dobra. To takie bajki tutaj macie.
Ale to ma być tak z tymi czołgami, że one mają być równocześnie i w, na lądzie, i w powietrzu, tak? Bitwa. Bo w sumie nawet nie wiem, czy to mają być tylko czołgi, czy, czy coś.
Zobaczymy.
Bo nie, nawet nie wiadomo, kiedy to startuje.
To znaczy closed beta już jest, więc lu- ludzie grają.
Smutno. No, tylko że tam trzeba zapłacić.
Nie wiem, trzeba mieć wtyki. Ten Bajtek chyba, który nagrywał War Thundera, on ma o, o, tą otwartą betę. Kurde, już dobra, będę zamkniętą betę. Już będę wystrzelany przez Beaufightera.
No właśnie ja leciałem, żeby ci pomóc.
Bo mi wszedł na plecy.
Ale jak nie żyjesz, no to nie żyjesz, no. Trudno.
Jeszcze, to znaczy jeszcze żyje, ale...
O, że lewe, lewe skrzydło. Już martwe mam.
Ty, bo teraz jest chyba trudniej samochody opancerzone niszczyć. Taką serią z ciężkiego K M A to już typek by zginął dawno kiedyś.
O, zginąłem.
Trafienie razy dwa. Fuck, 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 fuck. Dobra, zdejmijcie mnie, bo... Zroz... O, palę się.
Mnie jak zabił. Niestety. Dobra, mam jednego bombowca, tego zmarnuję.
Wlecę w ciebie! Fuck, nie, nie, nie trafiłem. <laughs> Okej. Nie, nie udało mi się tym razem trafić.
Ja sobie wziąłem mojego pięknego bombowca.
Mo- mogłem dalej, mogłem dalej lecieć na fragi, ale nie będę taki.
Hmm?
Biorę, biorę kolejną piątkę, tak jakby. Jeszcze mam dwie szóstki i dwójkę.
Nie wiem.
Teoretycznie to leciałem najsłabszym samolotem przed chwilą.
Hmm? No zobaczymy teraz. Jestem nad tobą i to tak bardzo.
E, co ty masz? Bombowca? Tak, bombowiec widzę.
No, no, no.
Jestem znowu. Ja mam teraz szturmownika, mam na nim rakiety i bomby. Mam cztery bomby, osiem rakiet.
Ja tu, ja tu mam tylko bomby.
Więc...
trzydzieści dwie bomby.
Mówię, ja, lu ja lubię tego Iła. Ten Ił zawsze go brałem jako pierwszego, bo nim od razu się robiło fragi.
Hmm? Dobra, gdzie są w ogóle przeciwnicy?
No dobra. Spitfire jest pode mną, tak, okej.
Dobra.
Okej.
Sobie lecę, zniżam się troszeczkę, ale i tak będzie dobrze. Czy tam u ciebie są jakieś czołgi? A nie, dobra, już widzę, widzę, widzę konwój cały.
Fuck, nie mów, że mi tra... Kto do mnie strzela? Kto do mnie strzela?
Tam ktoś za tobą jest, czy obok ciebie?
Jakim cudem koleś do mnie strzela? Skąd on się tu wziął?
Dobra. Dobra.
Skąd ten typek tutaj? Weźcie go zniszczcie.
Ja właśnie zbombardowałem wszystko.
Mig trzeci. Przecież ja nie miga goniłem, tylko Spitfire'a tutaj.
I pyk.
What the hell?
Dobra. Wyprzedzam swoje bomby, fajnie to wygląda.
Chciałem powiedzieć, że jestem trochę większym czołgiem, ale jestem troszkę większym samolotem. No i kolejny frajer z dupy tu przyleciał nagle.
Zrobię kamikadze bombowcem. Wlecę w czołg. Zobaczę, czy go zniszczę. Proszę. Aha, nic mi to nie dało. Szkoda. Dobra, biorę moją jedyną dwójkę.
Trafienie krytyczne.
O, moja dwójeczko.
Samolot zniszczony, dobra.
O. Czekaj, gdzie ty jesteś? Podlecę może do ciebie.
Skrzydło mam zniszczone prawe, tak bardzo.
Aj. No to ze-, zestrzelam.
Patrz, patrz jak ja lecę.
E, no, no właśnie nie widzę nawet ciebie, gdzie ty jesteś.
Eee.
A nie, widzę, widzę, widzę.
Wyprostowałem, wyprostowałem.
Miłem jesteś.
Nie jestem, no dobra, jestem miły. Okej, <laughs> okay. Już miało być takie, nie, nie jestem miłem, ja, ja.
Ej, tam widzisz taki koleś ma typon, typhon, prawie jak Trypson.
Tajfun!
Ta, nie, Trypson.
Tajfun! Boże, Typhon, serio?
No, typ, Trypson, ej.
Ta, ta, tajfun.
Jaki tajfun?
Tajfun! Typhon. <laughs>
Typhon.
Nie no, najlepsze dowalenie teraz e, angielskie. Tajfun, Typhon.
Typhon.
Goni cię jak jeden. Kurde, nie da się tego źle powiedzieć.
No da się. No. Ej, no coś mnie strzela, no Hogaty, czemu mnie nie ratujesz? No dobra, może go z-
Wleciał we mnie nasz... Nie no, G G. Dobrze, idealnie nasz e, samolocie.
<laughs> Dobre place'y.
Idealnie. Do, do, dokładnie, dobre place'y.
Ej, no.
Wleciał mi w bok. Centralnie. Mm, super.
Paliwo mi przecieka. Szybuję teraz, wyłączyłem silnik.
Czemu wyłączyłeś silnik? Jak mogłeś to zrobić?
Bo typhon.
Jak? Bo ty...
Wszystko jasne.
E, a ty jesteś M C dwieście dwa, yo, yo.
<laughs>
Yo, yo, M C dwieście dwa.
O, i zostałem znowu zabity.
E, cztery tam lecą. Lecę do ciebie. Lecę do ciebie, pamiętaj.
Dobra, okej. Cztery samoloty zestrzeliłeś, ładnie.
Cztery samoloty tylko w moim fragowniku.
Em, jeszcze mi został drugi M C.
Pięć.
Dobra. O, to jest ten mały, fajniutki niemiecki.
Asysta.
Dobra, ty jesteś tam gdzieś. O, przecież mogę przybliżyć. Zapomniałem, że to jest taka opcja przybliżenia. Dobra. Ty żyjesz, czy nie żyjesz?
Jeszcze żyję.
Okej.
Tylko ładuję C K M-a, więc musiałem się wycofać.
Aha, no spoko.
Od ziomka, którego postrzelałem przed chwilą.
Przegrywamy to. I to tak bardzo przegrywamy w sumie.
So much.
No. Nie ma, nie ma teamplayu w ogóle.
Co ty mi uciekasz, ziomuś? Ja ci krytyczne obrażenia zadałem, a ty mi uciekasz? A on pewnie do swojej bazy ucieka, żeby się naprawić. O nie. Nie będzie repaired.
Co ja zrobiłem?
C K M załadowany, załadowany.
Mam ostatni samolot. Już. Niestety. Zanurkowałem po pojazd opancerzony i nie zdążyłem wyrobić. I uderzyłem w ziemię. O, została zniszczona nasza baza. Niestety.
Właśnie czytam. Kurde, ładujcie mi K M A czy coś.
No.
Hmm. Koniec już. Postrzelam sobie.
Nie! Ładujcie! Muszę go zniszczyć.
Nie no, zobacz, nie mamy punktów w ogóle.
Samolot zniszczony, dobra. <laughs> Zaliczyło.
Jeszcze zniszczyłeś?
Tak. A co, już jest koniec, czy jak?
Okej. No koniec, no zobacz.
No nie, no ja, przecież ja, ja lecę. Wszyscy lecą jeszcze.
Też. Ale to jest, wiesz, już tak sekunda, powiedzmy.
Taka ściema. Hm.
No nie wiem.
Dobra. Przy, przeciwlotnicze mogę postrzelać jeszcze.
To jest do końca, walka trwa. Trudno powiedzieć mi akurat.
Walka trwa może do zniszczenia wszystkich samolotów.
No bardzo możliwe. To ja za chwilę przegram. Nic.
W sensie, że my już nie możemy nowymi wystartować na takiej zasadzie chyba.
Aha.
Chyba.
No.
Ja tak zgaduję tylko.
No.
Kurde, i tak mam typa na plecach, więc już nic nie zrobię, niestety.
No.
A, no i Ishak, no to nie mam szans mu uciec nawet. Z zniszczonym skrzydłem, co ty? Ui, zestrzeliwuje cię, zabito ci pilota. O, jak mi przykro, jak mi przykro, a chciałbym jeszcze czymś polecieć. Ej, mogę chyba, mogę chyba lecieć.
Możesz?
Mogę, no lecę. <laughs> Destroy the attacking enemy ground, uh, ground units.
Y
Hm. Hm.
Ty gościa tak...
Okej.
Gościu za mną leciał i we wodę wleciał.
Sześciu na trzy samoloty, spoko. Może być jak na takie wbicie się.
Y
Blenheim, co on tu robi? Nurkuje.
No mi troszkę, troszkę gorzej idzie, powiedzmy. W sumie za chwilę przegram.
Nie! Fuck. On ma tego z tyłu ziomka, strzelca. Nie będę się tam pchał. O, niszczą nam bazy. Hm. Niestety. Niestety, niestety.
Niestety. Dobra, wezmę sobie ciebie, pośledzę.
Co, ty już nie masz samolotów?
No nie ma.
Okej, ja mam ten jeszcze jeden w sumie.
Dobra, Hogaty jest.
Dum, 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 dum. Widzę z prawej strony ktoś się szybko zbliża, ale chyba nie do mnie. Ten Ishak, o nie, ja go chcę zniszczyć. Ja, ja go chcę zniszczyć po prostu.
Mm, może ci się uda. O.
Trafienie krytyczne w Buffalo, zanotowałem właśnie. Mam nadzieję, że go gdzieś zniesie zaraz.
Yy, powiem ci, że tak nie bardzo. Go cały czas obserwuję.
Ktoś chyba mnie goni.
Nie, nie, nie. Jest czysto na plecach.
Fuck! Wow, wow, wow.
Zniszczyłeś go?
No właśnie, chyba nie. Ale czuję tak, jakby ktoś do mnie strzelał, chyba że to... No, ktoś strzela do mnie przez z prawej strony przed chwilą.
Jest. No, ale przed chwilą jeszcze nikogo nie miałeś na plecach. Teraz masz jednego albo dwóch, dwóch typków.
O! Fuck! <laughs> Ilu ich tu jest? <laughs> Dwóch, trzech przede mną przeleciało właśnie.
Aha, no dobra. Jeden typek masz dwóch na ogonie już.
Przecież już jest po mnie, to już jest po mnie, ja nie mam żadnych szans. Trzech jest za mną, do mnie strzelają.
O.
O Boże, dobra, jeszcze jeden samolot. A ja się dziwię, przecież u nas, u nas gra parę osób.
No, też racja.
Pyk. O, i mogę tylko będę widział twój samolot, nic więcej.
Szczególnie, że ja się wbiłem do nich na bazę centralnie.
Hmm.
Więc <laughs> te, też nic dziwnego.
Co, co to za samolot?
No, drugotierowy. Kiedyś był na drugim tierze, teraz to pierwszy tier.
A.
E, Ishak to jest fajna maszynka, którą mam bardzo dobrze wyekspioną. Mam na niej sześć rakiet. Ona jest, o to chodzi, że ona jest szybka, nie? I łatwo skręca szybko, więc to jest coś takiego, żeby się wbić na przykład i kogoś sobie poniszczyć.
Mhm.
Na przykład jedną osobę, chociaż można więcej. Tylko wiesz, ją łatwo jest strasznie zniszczyć, bo ona jest lekka. Boże, bombowiec, nie.
<laughs> No kurde.
To jest bombowiec S B? Tak, nie, nawet nie mam co się pchać, przecież mnie przedziurawi i ten... Y, mm, koleś na działku mnie przedziurawi. To też jest bombowcem przede mną po prawej, to nie.
Masz taki słaby samolot, znaczy mało opancerzony, powiedzmy.
Co on robi? On, on jedzie? Czy... Ej, zniszczony!
No.
Zabiłem tego, tego ziomka, jednak tak.
Tak? Lol.
Spalił się, ten Buffalo.
Mhm, mhm.
No, widzisz, on tu jest po prawej.
No widzę, widzę. Właśnie ja go obserwowałem wcześniej, ale...
Się zjarał typek.
Dobra, tak patrzę.
Haha, tak myślałem.
Tam jest typek jeden. Nie, na razie jest cisza, powiedzmy.
Tu jest więcej typków przede mną.
Tam przed tobą masz jednego, no.
No wiem.
Ale to jest zwrotne to twoje.
No, strasznie. Ja mogę sobie o tego robić.
No. No zarąbiste to jest. Po prawo masz, no.
Fuck.
Co? Okej.
Dobra, po mnie. <laughs> Nie dostał niestety ty.
Okej, to było szybkie.
No nie dostał tymi rakietami, nie? To jest y, koleś czym leciał? E, Su czy czymś? B F-em. No to nie miałem szans najmniejszych w ogóle naprzeciwko. To nie jest, to nie jest samolot, żeby nim naprzeciwko latać, nie?
Mhm.
E, na jeden na jeden on nie ma najmniejszych szans, bo on dostanie, zaraz się podpali. Dobra, e, wyjdź, wyjdź z bitwy, opuść misję.
Opuść misję. Okej.
Dokładnie.
To będę musiał jakieś jedynki same.
No ja też.
Hmm. To w sumie obojętnie co wezmę i tak przegram.
<laughs> Czekaj, to gdzie ja mam tutaj takie...
No. E, mało expa. Mało wszystkiego.
Jedynki, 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 dwójka. Jedynki, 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 dwójka. No, tak, tak bardzo dużo. Mm, wezmę Amerykańców w takim razie.
Czekaj, patrzę. Czekaj, um, to ja biorę Japończyków.
Okej. Dawaj.
Yy, o Boże, gdzie to... Z... Aha, tu jest. Okej, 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 okej. Gotowe. Czemu mi to okienko znika? Już możesz.
No, w końcu.
Mm. Japończyki. Zobaczymy. Mam dwie jedynki i dwie rezerwy.
Jej, Japończyki. To bardzo G G.
<laughs> No, tak trochę.
<laughs> So much G G.
O, co to jest? Za misja.
Co? Czy ty się pytasz, co?
Dominacja, dominacja na lotnisku. Jest zdobycie i utrzymanie danej strefy naziemnej.
No, widzisz.
Gdy jedna z drużyn przejmie strefę, nie obchodzi mnie to.
Naval Fighter? Boże, co to był za samolot? A, Wildcat. On był jedynką?
A pięć M cztery.
Naval Fighter, Buffalo, Hawk i Kitty Hawk, tak. Wezmę Hawka pierwszego, myśliwiec. Będę wiedział, co o nim sądzić.
Mm.
Dobra, lecimy. A pięć M cztery lecisz. Okej.
No, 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 no. Czekaj, tu ty jesteś.
Co mam zrobić? Przyjąć lotnisko?
No, przejąć lotnisko. Które przejmujemy?
C, C.
Dobra.
Ja już wyjmuję podwozie i zwalniam.
No ja mam cały czas otworzone.
Otwarte.
Otwarte, no.
<laughs> Otworzone.
Się...
I, i jak tam matura z polskiego?
E, bardzo dobrze, polecam. Dobra, oni już lądują.
Dobra, kij, nie, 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 to nie. To był zły pomysł.
Dobry.
To znaczy ty ląduj, ja cię będę osłaniał w takim razie.
No.
Spitfire przeciwko mnie, kurde.
No ej, co?
Pruję do tego Spitfire'a.
Co się stało? No. Z- zostałem zestrzelony za to, że wylądowałem.
Spaliłeś się już? <laughs>
Ale mam asystę. Dobra, biorę teraz dwie rezerwy.
Ja, ja ładuję K M A.
O Jezu, to będzie shit. Jakieś mam dwie rezerwy gówniane. Nie, no przecież tym się nie da latać.
I do mnie wszyscy strzelają, nie wiem czemu.
Mhm.
Czemu to wygląda, jakby mnie moi rozstrzelali? Hmm, mam dziwne takie wrażenie.
Nie, a tam są sami przeciwnicy.
Ale tak leciał jakiś nasz, nie? A, to jest wyżej tierowy B F. No, to ja się dziwię.
Mhm.
Hmm. Bo teraz jest, wiesz, lecisz dwójką, ale są cztery rodzaje dwójki.
No właśnie.
Bo jest na każdy poziom, przypadają cztery podpoziomy. I to jest, to jest bardzo głupio zrobione w takim razie.
Dziwnie to porobili.
Dziwny jest ten matchmaking. Dziwny jest naprawdę. No, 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 no. Spitfire głównie gonią cię tylko trzy samoloty.
No i właśnie zahaczyłem o drzewo.
Brzozy?
No, brzozy. Nie, no ja mam takie samoloty, że
Ja bym powołał, ja bym, ja bym powołał komisję. Ja też.
nic nie zrobię samolotami tymi.
Tymi, co ja lecę też. So much nic.
Hmm, co to za shit?
No przecież ja tym gównem nic nie zrobię, serio.
Mm, tak samo mam.
Boże, te one ani nie są zwrotne, ani nic. Na, Naval Fighter.
Mm. Ile tu masz samolotów w tym, tym, tym?
Pięć mam, ale...
E, cztery.
Trafienie krytyczne. No spal się, frajerze. Dobra, jeden zniszczony. Herkules zniszczył samolot lepszy o dwa stopnie.
Mm.
Dziwne, co nie?
No.
To jest takie dwa stopnie. Naprawdę, ja latam tutaj naprawdę małymi i słabymi samolotami.
No chodź, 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 proszę, będziesz mój. Będziesz mój.
Będziesz mój. Po co to nie brzmi?
Ej, no nie! Wow.
Down, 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 down.
Tak chciałem zestrzelić samolot, by żebym w niego wleciał.
Tararau, trzy bomby mam, dararau, trzy bomby mam, dararau, trzy bomby mam, ta down.
No nie, bombowiec tam jest. Nie, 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 nie.
Jestem bombowcem.
Jakąś asystę? Czy coś? Czy jeszcze gościu żyje? A.
Powinniśmy przejmować tak naprawdę bazę, lotnisko.
A no właśnie. Mi, ja mam jeszcze dwa samoloty, znaczy jednym lecę i jeszcze jeden mi został.
Boże, ten samolot się nie rusza.
E, zastrzelił ktoś mi pilota. Dziękuję bardzo.
O M G, ilu ich jest?
Hmm.
No, ja już się palę.
To było, to jest słaba runda.
<laughs> To jest słaba nacja, dlatego gram tylko ruskimi w sumie.
Hmm. Niemieckie.
A ja gram ruskimi.
Został mi ostatni samolot.
Dobra. Spaliłem się. No ale nie, no naprawdę, jak tak rzuca poziomami, to jest lipa straszna, bo wpadamy po prostu strasznie nierówno.
Mhm.
Ja mam, biorę, powiedzmy, mam pierwsze i drugie tiery, to wchodzimy już na samoloty, które sięgają do ósmego poziomu. A ja mam na przykład czwarty najwyższy, a latam na przykład yy, dwójką, bo mam tylko jedną czwórkę, nie?
<laughs> Mhm, mhm.
Jakie ja mam szanse niby?
Zestrzelę typa, trafienie krytyczne, no. Ale chociaż jednego bym chciał zestrzelić.
To by nie chciał.
O, dobra, którego bierzemy? A masz gościa na plecach, lecę na niego od razu.
Leć.
Dobra, nie trafiłem kompletnie go niczym. Strzela w ciebie.
<laughs> Zauważyłem.
Samolot zniszczony, lol. Moje marzenie.
Hmm, prawa, prawe skrzydło zniszczone.
No, ja próbuję tego typa trafić. I mi to nie wychodzi.
Samolot zniszczony.
Asysta.
Dobra, dwa.
No.
Dwa mam zniszczone.
Ja jednego na razie zniszczyłem.
Spitfire. Spadł?
Dalej, dalej, dalej.
Dalej, dalej, ręko gadżeta.
O nie.
Samolot zniszczony.
Mój mnie zestrzelił.
Ej, ja jestem drugi! <laughs> Mam trzy zniszczone.
O, nie, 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 nie.
O, łak się już pali. Ten koleś przed nim też się pali. Spalili się wzajemnie. Samozapłon. O, ktoś za mną jest jeszcze. Nie, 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 nie! Wyciągnij, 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 wyciągnij. Uff, prawie.
Kurde.
Co to jest bombowiec?
Ale słabo, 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 słabo. Mi poszła ta runda kompletnie.
Dziwne. A ty co, ty już nie masz?
No nie mam już.
Aha, ja mam jeszcze jeden, ostatni. Po tym... No zaraz go stracę, bo już mam trzy części na czarno. O.
Nie moja runda.
J, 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 wypad! Miau, spadochroniarz poleciał. Dobra, ostatni, najlepszy mi teraz został w sumie.
<laughs>
Mm, czwarty poziom mi został, a zabił mnie szósty, no. Spoko. No, mój drugi poziom zniszczył szósty poziom, no.
Troszkę.
So much G G.
Fart. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Yy, dobra, tutaj.
Down, down, down. Tylko ja nie lubię tego typu samolotów.
Czemu?
E, strasznie trudno chodzi, lewo, prawo. Widzisz, jak on skręca powoli?
Mhm, no widzę, widzę, widzę.
Porusza się szybko, tak o, jeżeli chodzi o obroty.
Ale zwrotność.
No, bardzo słaba.
Stary, nurkuj na typa.
To właśnie robię. O, to jest ten sam samolot zresztą. Na ten sam nurkuję.
<laughs>
Ich tu jest za dużo po prostu. Już. No patrz, ilu ich tu jest. Ja wylatuję, ich jest...
No widzę.
Hmm. Nie ma najmniejszych szans teraz, żeby cokolwiek zrobić. Co z tego, że ja sobie wezmę dobry samolot, jak ja dostanę w plecy. Dosyć szybko.
Tak troszkę. No dobra, no. Co poradzić?
No typek we mnie wleciał. <laughs> Nie rozwaliło mi skrzydła, ale całe czarne.
O, no palisz się.
Opuść, opuść, opuść. Zdążył. Uh.
A co to daje, że opuścisz?
No mniej płacisz za naprawę.
Aha, dobrze wiedzieć.
Wiesz, nie musisz zmartwychwstać swojego ziomka. Nie musisz dzwonić po Jezusa i płacić trz-, trzech denarów. Czy <laughs> denary.
Trzy dolary. Masz jeszcze jakieś samoloty?
E, nie, no i okej. W tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.
Pa, pa.